Ok, zadanie dwunaste jest mega ciekawe. Jak no, na zadania z tematyki bardziej geometrii, z trójkątów, tutaj <laughs> mnóstwo jest zadań, mnóstwo sposobów rozwiązywania. Oczywiście też jest mnóstwo zadań. Ja y, lubię robić je bardzo często na twierdzenia i jeżeli mamy jakieś sinusy, jakieś kąty, to próbuję w tych twierdzeniach gdzieś tam się obracać, raczej niż dorysowywać różne elementy, ale jeżeli masz pomysł inny, to próbuj robić jak najbardziej. Ja Ci tutaj y, gdzieś tam zaproponuję to rozwiązanie, może akurat załapiesz, może czegoś się nauczysz. Zobacz, jeżeli D jest środkiem, a to jest środkowa, to możemy sobie podpisać jako C C, tu sobie dajmy jako boki A i B, no i oznaczmy tutaj tą środkową jako po prostu D. Spróbujemy sobie zrobić na trójkąt A B C i na trójkąt A D C, czyli trójkąt A B C, trójkąt A D C, twierdzenie sinusów, czyli jak leciało twierdzenie sinusów. Bierzemy bok naprzeciwko sinusa kąta, czyli sinus beta, jest równy i bierzemy sobie, słuchajcie, kolejno yy, może bok ten dwa C, czyli ten duży, bo lecimy na duży trójkąt na razie, do sinusa kąta. I teraz uwaga, jak nazwiemy ten kąt? Jeżeli mamy podpisane dwa pozostałe, to to jest tak naprawdę sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa plus alfa, czyli sto osiemdziesiąt stopni minus trzy alfa. Więc to będzie sinus sto osiemdziesiąt stopni minus trzy alfa. I to jest ten pierwszy nasz trójkąt. W drugim trójkącie też możemy wyznaczyć, że i co? W tym trójkącie A D C to weźmiemy sobie może ten kąt beta, czyli B do sinus beta, czyli dosłownie biorę to samo, jest równy C do sinusa dwa alfa, sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa, tak? Bo ten kąt w takim razie, on ma miarę, jak sobie tylko patrzymy na ten trójkąt, to od stu osiemdziesięciu stopni musimy odjąć te dwa pozostałe, czyli dwa alfa plus beta. Czyli tutaj sobie napiszemy sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa plus beta. No i oczywiście na samym początku przychodzą nam te wzory redukcyjne do głowy. Kiedy mamy sto osiemdziesiąt stopni, to z tablic wiemy, że sto osiemdziesiąt stopni minus alfa to jest po prostu sinus alfa. Więc ja teraz zapiszę wszystko po kolei, tak jak leci, czyli b do sinus beta jest jak dwa c do sinusa trzy alfa i b do sinus beta jest jak c do sinusa dwa alfa plus beta. No nie? Możemy to rozpisać po prostu w ten sposób. Mm, dobra. W jaki sposób moglibyśmy to dalej sobie przekształcić?
W takim razie fajnie by było jakby z jednego i z drugiego przekształcić to równanie w taki sposób, żebyście mi wyznaczyli, ile to jest B do C i tutaj też ile to jest B do C. Zastanów się, to jest krótkie przekształcenie, przemnożenie, tylko w taki sposób, żebyśmy z jednego i z drugiego uzyskali tą informację. Ja już to przełożę tak, jak powinno Ci wyjść. Jeżeli będziesz miał jakieś tutaj problemy z, z wyznaczaniem, no to, to będziemy musieli to sobie przegadać. Aha, yy, zrobiłam, wiecie, jeden błąd, bo wzięłam beta do sinusa alfy, więc tutaj zamieniamy sobie, sinus beta wzięłam przez przypadek. Także zamieniamy to. Zamieniamy to, tam popełniłam błąd. Yy, teraz jest wszystko ok. Dobra. dwa sinus alfa przez sinus trzy alfa. No tak, bo wzięłam trójkąt A B C, a sobie popatrzyłam na inne miejsce. Mhm. Dobra, no a tutaj w tym drugim B przez C to jest ile? Tutaj mamy z kolei sinus beta do sinusa dwa alfa plus beta. Jeżeli my wiemy, że to jest sobie równe, to tak naprawdę mogę przyrównać B C i B C, to też będzie w takim razie sobie równe. Czyli dwa sinus alfa przez sinus trzy alfa jest równe sinus beta przez sinus dwa alfa plus beta. Ok, metodą na krzyż możemy sobie to przemnożyć. O, już powoli, <laughs> słuchajcie, nie widać tego, co zapisuję. Mamy gdzieś dojść do tangensa, więc słuchajcie, musimy liczyć to dalej. Niestety tutaj nie macie często odpowiedzi od razu, czy liczycie dobrze. Musimy pewne pomysły próbować dopchać do samego końca. Ja po prostu metodę na krzyż tutaj stosuję trzy alfa. Dobra, no i słuchajcie, tutaj musimy y, wzór na sinus sumy kątów wykorzystać. Mamy wzór na, na sumę kątów ta, z tablic, także podstawiacie wszystko krok po kroku. Już tutaj to, co będę robić, będzie bardzo mocno pokrywało się z tym, co macie właśnie w samych rozwiązaniach, słuchajcie, w, w oficjalnych rozwiązaniach z C K E, także może sobie my już tutaj zapiszecie, bo chciałam też, żebyście mieli z tymi komentarzami, żebyście dobrze wiedzieli, co ja tutaj wykonuję krok po kroku, więc po prostu e, śledzicie po kolei albo próbujecie sami z tych wzorków sobie podstawiać, przekształcać i doprowadzamy do sytuacji, w której wychodzi nam, że Jak oczywiście sobie przeniesiecie to na drugą stronę, to wyjdzie Wam, że sinus alfa będzie musiał być równy zero lub to drugie wyrażenie nasze, które będzie wychodziło, będzie musiało być równe zero. Oczywiście sinus alfa nie może być wzięty pod uwagę jako równy zero, bo było powiedziane, że trójkąt A B C jest ostrokątny, więc to drugie musi być prawidłowe i wystarczy tam tylko podzielić cosinus sinus beta na cosinus beta, to jest tangens beta, przez dwa alfa i wychodzi faktycznie ile ta nasza wartość, którą popatrzcie w zadaniu nam dali, em, wychodzi. Także to jest jeden ze sposobów oczywiście. Mam nadzieję, że to rozwiązanie jest dla Ciebie jasne. Nie jest sednem tutaj, żebyśmy robili i uczyli się wszystkiego związanego właśnie tutaj z geometrii i z tym, i z tą trygonometrią, dlatego po prostu wkleiłam Wam krok po, po, krok po kroku, jak to wykonać. No ale jeżeli czujesz, że jest to niezrozumiałe, no to nie unikaj geometrii, po prostu tych zadań trzeba wykonać więcej. Zostało nam ostatnie zadanie, zadanie trzynaste. Brawo, lecisz jak burza.